Siema, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj damy gałęzi królikom. Już trochę dostały, ponieważ myślałem, że to się nagrywa, a się nie nagrywało. Więc tak, tu jak widać mają gałązki. A właśnie, dzisiaj bez kamerzysty, bo nie miał czasu, a w sumie też ten film w ogóle nie był planowany. No więc damy królikom gałęzie. Akurat te są jabłkowe, z jabłoni gałęzie. No masz. I tak, co jest ważne przy dawaniu gałęzi? No, jakie gałęzie dajemy, to zaraz do tego w ogóle przejdę. Ale przede wszystkim gałęzi nie dajemy dla samic kotnych. No, czyli w moim przypadku są to prawie wszystkie króliki. A więc tak, nie dajemy dla samic kotnych. Tutaj te wszystkie są samiczki kotne. I też te mają termin na 10 kwietnia. Więc fajnie, zobaczymy, co z tego będzie. Raczej na pewno są kotne. A teraz tak, pokażę wam, z jakich drzew można brać gałęzie. Tutaj jak widać jest sad. Są różne gałęzie, więc ogólnie z drzew owocowych bierze się gałęzie. No, z jabłoni, ze śliwek raczej średnio jedzą te gałęzie. Z jabłoni różnych można brać. Co my tu jeszcze mamy? Grusze są. Ogólnie tak wygląda mój sad. Czekajcie. No, tak wygląda sad. Zobaczymy. Króliki ładnie jedzą. Trochę im jeszcze wezmę jabłkowych gałęzi. Tutaj i też najlepsze są te takie młode odrosty. Bo te stare, one mają starą korę. I też w ogóle, sorry za to trzęsienie kamerą, ale chciałem to oderwać. I też w ogóle, po co w ogóle dawać królikom takie gałęzie? Po pierwsze, bo trochę witamin mają. Choć witaminy to tam raczej mniejszość. Ale głównie chodzi o to, żeby po prostu, żeby króliki ścierały sobie zęby. One na tej korze ścierają zęby, bo mi jednego patyka zabrakło, musiałem po niego pójść. <laughs> Dobra. No. Damy go sobie dla tego misia. No, damy go sobie dla tego samczyka. Masz. Dobra. Jak widać, ładny samczyk.
No. Dobra, ja się będę z wami żegnał. Tyle w kwestii gałązek dla królików. Jeśli coś pominęłem, możecie mi o tym powiedzieć w komentarzu. Piszcie, czy wy stosujecie gałęzie w hodowli. Dobra.